Cześć wszystkim, mam na imię Valeriia i witam Was na moim kanale, w którym znajdziecie tylko i wyłącznie modne wskazówki, jak wyglądać stylowo i świadomie kompletować swoją garderobę, dlatego koniecznie go zasubskrybujcie. Dziś przygotowałam dla Was kilka cennych wskazówek dotyczących codziennych stylizacji. Mam nadzieję, że okażą się dla Was przydatne, tak więc zaczynamy. W kwestii stylu mniej znaczy lepiej. Bardzo proste stwierdzenie, e, dla niektórych nawet banalne, ale jednak właśnie mniej w żadnym wypadku nie oznacza, że trzeba się w jakiś sposób ograniczać. Po prostu stawiamy na jakość, a nie na ilość. Zwracamy przede wszystkim uwagę na jednolite i neutralne kolory, gdyż one nigdy Was nie zawiodą. Czarny, granatowy, szary, beżowy, biały i ich odcienie plus denim. Takie kolory nigdy nie wychodzą z mody. Z mody może wyjść pomarańczowy, czerwony, ale rzeczy właśnie w neutralnej palecie kolorów zawsze pozostaną aktualne. Ubrania w tych barwach wyglądają zdecydowanie lepiej, więc nie należy ich unikać, ponieważ właśnie na ich podstawie jesteśmy w stanie stworzyć swoją garderobę kapsułową i uświadomić sobie, e, czy i jakie trzeba dodać na przykład rzeczy w bardziej wyrazistych kolorach, może z jakimś printem, jeżeli oczywiście macie taką potrzebę. Jeśli są jakieś wątpliwości, to znaczy, że jednak nie kupujemy, bo jeśli ta rzecz jest właśnie dla Was, to od razu to poczujecie, a jeśli właśnie pojawiają się jakieś wątpliwości, to kontynuujcie poszukiwania. Zdecydowanie lepiej jest wybierać dłużej i z głową podchodzić do zakupów, niż później żałować właśnie swojego wyboru. Pamiętajcie o tym, że każda nowa rzecz bezpośrednio wpływa na Waszą garderobę i Wasz styl. I jeśli nie wiecie, od czego zacząć, to zacznijcie od prostej białej koszuli lub białego t-shirtu. Nie bójcie się właśnie białego jako pierwszej warstwy, ponieważ jest to dobrze znana zasada od jasnego do ciemnego. I oczywiście biały jest bardzo dobrym, neutralnym tłem i ten kolor jest wyjątkowy. On odświeży absolutnie każdą stylizację. Jest szykowny, wygląda przepięknie i świetnie właśnie sprawdzi się w każdej szafie. Możecie go łączyć dowolnie z rzeczami bardziej klasycznymi lub casual i to samo tyczy się białego t-shirtu lub białej koszulki. Jeśli chcecie stworzyć coś bardziej stylowego, modnego, biały wtedy niech posłuży Wam jako taka baza do Waszych stylizacji.
Styl zaczyna się od bielizny i ja to powtarzam nie pierwszy raz, ponieważ bielizna jest niczym skrywany element waszego indywidualnego stylu. E, to znaczy, jeśli jest ona niewłaściwie dobrana, jeśli nie jest zbyt ładna, e, staroświecka, e, przestarzała, to oczywiście nawet jeśli macie na sobie najbardziej szykowne ubrania, to stylizacja się nie powiedzie, ponieważ e, ważne jest to, co jest niewidoczne dla oczu i oczywiście bielizna powinna być nieustannie przeglądana, aktualizowana i należy właśnie zacząć od bazy. A jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat doboru odpowiedniej bielizny, to zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Częściej zakładajcie płaszcze, trencze i marynarki, bo właśnie te trzy klasyczne elementy garderoby mogą momentalnie odmienić każdy sportowy czy casual look i dodać mu taką odpowiednią nutkę szyku i klasy, i moim zdaniem jest to bardzo istotne. Idealna to niewielka garderoba, ale w której każdy element wywołuje właśnie uczucie zadowolenia i pewności siebie i do tego właśnie należy dążyć. I tutaj jest bardzo ważne oczywiście, aby zrozumieć, co dokładnie odzwierciedla Wasze gusta i styl. Jest to ogromna praca nad sobą, która składa się z małych kroczków, ale jestem przekonana, że warto nad tym pracować, gdyż wtedy tych błędów będzie coraz mniej, a coraz więcej takiego zrozumienia siebie i swoich właśnie potrzeb w stylu. W modzie jako takiej nie ma zasad, czyli nosimy tę czy inną rzecz nie dlatego, że jest modna, ale dlatego, że się dobrze w niej czujecie. Styl jest w harmonii i to jest główna wskazówka. Styl to odrzucenie wszystkiego, co jest wulgarne i zbędne i tu trzeba oczywiście pracować nad swoim gustem, trenować go i dążyć do dobrego smaku. Osoba stylowa zawsze właśnie myśli o tym, jak dane rzeczy będą ze sobą współgrać, czy pasują do siebie kolorystycznie yy, i tak dalej. Natomiast osoba niedbająca o to, yy, już o tym po prostu nie myśli, okrywa swoje ciało ubraniem i tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki okazały się dla Was przydatne. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce.